Nauczanie domowe, 27 sierpnia. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 24, wersety od 42 do 51. Jezus powiedział do swoich uczniów: Czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie. Gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Jezus powiedział do swoich uczniów: Czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby we właściwej porze rozdał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli taki zły sługa powie sobie w duszy: mój Pan się ociąga z powrotem, i zacznie bić swoje współsługi, i będzie jadł i pił z pijakami, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe surowo go ukarać i wyznaczy mu miejsce z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Jezus chce przekonać nas do postawy czuwania. Postawy, czyli świadomości, skupienia się i zwrócenia uwagi na przychodzącego Boga. To wyrażenie czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie, jest wypowiedziane w oryginale w czasie teraźniejszym, czyli w dniu, w którym Pan przychodzi. Teraz. Taki sam jest użyty potem w wersecie 44. Pan przychodzi, nie przyjdzie. To się dzieje w tej chwili. To jest moment, w którym wydarza się właśnie to. My często myślimy o Bogu jako o kimś, kto przyjdzie kiedyś. I pewnie Izraelici myśleli tak samo. Ale przecież gdy popatrzymy na całą tę sytuację, opowiadający przypowieść Jezus jest właśnie Synem Człowieczym. To prawda, że przypowieść mówi o ostatecznym przyjściu, ale równocześnie mówi w ogóle o przyjściu Boga. I przecież ci ludzie nie spodziewali się, że właśnie to Jezus jest Synem Boga. Jezus, opowiadając tę przypowieść, obrazuje niefrasobliwość człowieka. To, że spodziewa się kiedyś Bóg przyjdzie, ale On stoi przy nim.
Bóg opowiada tę przypowieść temu pokoleniu, a to pokolenie nie czuwało, nie czekało. Owszem, w świadomości takiej narodowej było to oczekiwanie Mesjasza, ale Jezus nie pyta o świadomość narodową. Pyta o świadomość twoją. Czy ty czekasz? Nie pyta cię, czy wszyscy Polacy to są katolicy. Pyta ciebie, czy ty jesteś katolikiem? Czy ty jesteś tym czuwającym? Czy ty jesteś tym uczniem, tym sługą, który wiernie i roztropnie czeka na swojego Pana? I gdy widzimy kontekst, Jezus mówi o nocy. Mówi o tej porze, w której zmieniały się straże. Były wyznaczone oddziały, które miały czuwać po 4 godziny. I pytanie, czy ty czujesz się takim strażnikiem, kimś, kto oczekuje, kimś, kto chce czuwać, żeby przywitać twojego Pana, bo tak Jezus mówi o domu. Pan wasz Bóg przyjdzie do waszego domu. Czy ty chcesz go przywitać? I to jest pytanie do każdego z nas. Czy ty należysz do tej czuwającej zmiany, do tego oddziału, który stoi na warcie? Czy też należysz do śpiących rycerzy, którzy w ogóle nie zwracają na to uwagi? W wersecie 44 mówi Jezus: wy bądźcie gotowi. I znowu w oryginale stańcie się gotowi. Czyli w domyśle nie jesteście. Nie jesteście czuwającym jeszcze pokoleniem. Nie jesteście jeszcze oddziałem, który z utęsknieniem czeka na tego, który przychodzi. Odkładacie to na potem. No może przyjdzie za jakiś tam czas, ale nie teraz. Nie jesteście czuwający, ale możecie być. Możecie być, jeżeli uświadomicie sobie, że Pan przychodzi w dniu, w którym się nie spodziewacie. Czyli tam jest znowu, który nie wydaje się wam dniem odpowiednim na przyjście Boga. Czyli uważacie, że to nie teraz. Teraz Bóg nie może do mnie przyjść. Teraz Bóg nie może zakończyć mojego życia, nie może teraz zakończyć tego świata. No właśnie może. Czy ty myślisz o tym dniu, który przeżywasz, jako o dniu, w którym Bóg wchodzi do ciebie, wchodzi do twojego domu, jako Pan wszystkiego, kim jesteś, jaki jesteś, co posiadasz. Bo tak jest. Kiedy przychodzisz na Eucharystię, Bóg staje przy tobie i wchodzi do twojego domu. To jest ten dzień, dzisiaj. Ale równocześnie, oprócz tej perspektywy teraźniejszości, którą tak Jezus podkreśla, jest to perspektywa wieczności, czyli chce cię przeprowadzić Jezus właśnie do swojego domu. Kiedy więc ty, czuwając, wpuścisz Go do siebie, to On wpuści cię do swojego domu, wiecznego domu. Na tym polega istota czuwania. Na tym polega istota tej przypowieści. Ty czuwając w czasie teraźniejszym, Przechodzisz do wieczności, bo to jest twoje nastawienie, bo to jest twoja gotowość. Wezwanie, czuwajcie, oznacza przyłącz się do czuwającego oddziału. Bądź tą strażą dzisiaj, która oczekuje swojego Pana, który wróci i otworzy tobie niebieski dom, Jego dom dla ciebie.